Cześć. Pali! Dzień dobry, witam was serdecznie. W sumie wiecie co, nie wiem jak mam ten film zrobić. Miałem wypadek samochodowy z mojej winy, wiecie. No niestety zjechałem na przeciwny pas drogi, uderzyłem w busa. Teraz będę miał jakieś tam konsekwencje na pewno prawne. Nie wiem co z prawa jazdy. No nie zabrali mi, ale wiecie, może być tak, że mi po prostu zabronią jeździć po Niemczech. Może nie musi, ale może być tak. Nie znam tych praw tutaj dokładnie. Jestem w takiej wielkiej rozsypce, dlatego nie nagrywałem nic. Sami wiecie, jak to jest. Nigdy w życiu bym się nie spodziewał, że coś takiego mnie spotka. Tym bardziej, że to moja wina. Nie wiem, co dalej będzie z kanałem. Jeszcze nie doszedłem do siebie. Minęło już kilka dni, ale nie doszedłem do siebie. Powiem wam szczerze. Najbardziej szkoda mi też mojej rodziny, bo też przeżywają jeszcze bardziej niż ja. Muszę na chwileczkę się wyłączyć, wiecie, o co chodzi. Ja jeszcze muszę coś powiedzieć. Tutaj Boguś, nie martw się, paczka do ciebie już się pakuje. Dla Darka filiżanka też jest. Z tamtych, wiecie, z tych obietnic jakichś. Postaram się wywiązać, oczywiście nie zapomnę o was. No to tyle, jeszcze chciałem się dograć. No dobrze, już trochę lepiej. No co, z dziuplą nie wiem co będzie. Nie mam już siły na nic. Powiem wam szczerze, że nie chce mi się nic robić. Nie wiem, czy będę musiał sprzedać wszystko. Nie, no nie wiem, normalnie nie wiem co robić. Wyciągnąłem moją holdzinkę. No, chciałem ją jeszcze silnik jej wstawić. Chciałem już zamontować tutaj zegary. A teraz wszystko poszło w łeb. Nie wiem. Nie wiem co dalej. Co z kanałem jeszcze też pytanie, nie? Wiecie co? Będę coś nagrywał. Nie wiem. Myślę, że się chyba jakoś ogarnę. Może motocykl będę składał. Może będę wam jeszcze jakieś inne tematy wrzucał. Dopóki to się jakoś nie unormuje.
No tak. Po drodze, jak jechałem do domu, <laughs> rowerem oczywiście, znalazłem fajną porcelankę przez przypadek. Uśmiech na twarzy, a za chwileczkę przygnębienie. Pokażę wam, wrzucę wam ten filmik. Taki krótki. A dzisiaj co? Też króciutko. Też króciutko. Tak jest życie, widzicie. Wszystkie te rzeczy będą na sprzedaż jak najszybciej. Do Polski nie pojadę, bo wiecie dlaczego. Tą Hondzinę też sprzedam. Na części komuś. Chciałem też silnik włożyć nowy, nowy, inny. No wszystko poszło w łeb. Wszystko poszło w łeb. Serce Hondziny. Wiecie co, naprawdę, ja nie wiem, co mam mówić. Wybaczcie mi, że tak lamentuję, ale no to jest poważna sprawa i wyć się chce człowiekowi. No, naprawdę. Nie wiem, co mam teraz nagrać, nie wiem, co mam mówić. Zastanawiałem się nad tym, czy w ogóle nagrywać ten film, ale w sumie dlaczego nie. No. No dobra, kochani, to trzymajcie się na razie. Dzięki za wszystkie komentarze miłe. Zawsze są miłe, nie ma żadnego hejtu. Jesteście naprawdę fajni. Poznałem taką masę fajnych ludzi i teraz zobaczcie, co się stało. Już nie proszę o subskrypcję, już nie proszę o lajki, bo i tak już nic z tego pewno nie wyjdzie. No. Jak się pozbieram, spróbuję coś nagrać fajnego. Przyczepkę chyba też sprzedam, no po co? Po co? Jack Daniels miał być uruchomiony. Aj, Boże, Boże. Powiem wam, że nie jestem jakimś fantastycznym człowiekiem, ani jakimś tam cudownym. Mam wady, tak jak każdy. W życiu zrobiłem wiele złych rzeczy. Może nie jakichś tragicznych, ale na pewno niegodnych naśladowania. Ale że taka kara mnie spotka za to, to w życiu bym się nie spodziewał. W życiu bym się nie spodziewał.
Widocznie tak miało być. Dobrze, kochani, jeszcze raz was pozdrawiam. Jeśli możecie, to trzymajcie kciuki. No zobaczymy, co dalej. Na razie. Przydrożny kontener, zobaczcie. I znowu piękne rzeczy ktoś wystawił. Fajnie, że wystawił, fajnie, że nie wyrzucił. No co, no zabieramy. Spójrzcie, jaka porcelanka. Luks, panie.